Tutaj odpowiedź na swoje pytanie będę się posiłkował bezpośrednio doświadczeniami z fabryki. Ja nie będę takiego oscyloskopu, jak ma fabryka, więc poprosiłem ich, żeby dla nas zrobili takie doświadczenie. Trochę będzie chińskich znaczków, ale proszę bardzo. Pierwszy screen, tutaj mamy, o, widzimy, analogi firmy Alps, klasa B, maksymalnie 250 Hz. I teraz widzimy, jak się pochyla ten prąd, jak pracuje podczas tak zwanego momentu pull, czyli wychylenia i powrotu. Najważniejsze teraz będzie w tym, że to musi być szybki spadek w dół, im bardziej zaostrzony i do góry, tym lepiej. Teraz mam porównanie Favor Union, Ginfull. Spójrzcie teraz, Favor Union to jest klasa S, czyli najszybsze możliwe, dostępne na rynku, tak? Nie ma innych szybszych na tą chwilę, jeżeli chodzi o analogi z efektem Halla, czyli tak, sinusoida leci w dół i w górę. Efekt pull jest bardzo szybki. Możemy nawet zejść do 1 milisekundy, bo tu mamy nawet do 1000 Hz, bez problemu. Teraz opcja kolejna, którą widzicie na drugim zdjęciu, to jest firma Ginfull, z których już od dawna nie korzystamy, bo miały problemy, bo fabryka, tak jak wam wspomniałem, musiała zwolnić analogi. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Czyli mamy wychylenie, moment rise, jak jest pull, to jest ciągła linia, widzicie, o co chodzi. I dopiero wstaje ponownie. Więc tutaj mamy duży delay w tym przekazywaniu informacji, przez to te analogi zwalniają, czyli są wolniejsze niż te, które są fabrycznie. Teraz już wiesz, co to znaczy, że analogi są wolniejsze, bo najważniejsze, jeżeli chodzi o to przekazywanie informacji, jak zachowuje się prąd podczas momentu, gdy mamy rise and pull, czyli gdy ciągnie w dół i wstaje do góry. Tak w dużym skrócie. Jeżeli chcecie więcej informacji, takich ciekawostek technicznych o różnych analogach i innych rozwiązaniach, śmiało Was zapraszam do pozostawienia komentarza i trzymajcie się, brewka. Do następnego.